Zadajmy sobie pytanie, e, właściwie co jest ważne w tej chwili dla rozwoju szkolnictwa wyższego w, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy pomału wychodzimy z pandemii. E, otóż, no, po pierwsze analiza jej skutków, e, a zatem rozważanie, jak zmieniła się sytuacja, kontekst działania uczelni, jakie skutki e, towarzyszyły e, gwałtownemu rozwijaniu się pandemii, lockdownom, zamykaniu uczelni, a zatem analizy wymaga ocena kondycji uczelni w erze post-covidowej. Z tym nie, nierozerwalnie wiąże się kwestia sytuacji ekonomicznej uczelni, a więc jej ich budżetu, no i tutaj kwestie montażu finansowego, jak moglibyśmy powiedzieć, przychodów uczelni z różnych źródeł, z budżetu państwa rzecz jasna, ale też z Krajowego Programu Odbudowy, no i także z funduszy europejskich z aktualnej agendy dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Te problemy, którymi żyje kadra naukowa, to ewaluacja jakości działalności naukowej i to jest problem, który w tej chwili, w ostatnim roku tego okresu ewaluacji wychodzi na czołowe miejsce. I wreszcie, no, po co to wszystko robimy? Bo chcemy poprawić pozycję uniwersytetów polskich, uczelni polskich w świecie, więc internacjonalizacja jest takim kluczowym obszarem zagadnień, które nas interesuje. Ja wymieniam te wszystkie priorytetowe obszary zainteresowań w uczelni i, i obszary, co za tym idzie, polityki publicznej w szkolnictwie wyższym, po to, żeby zaprosić Państwa na konferencję, która będzie poświęcona właśnie tym kluczowym problemom szkolnictwa wyższego. No a to jest dobrze nam znana konferencja, konferencja LUMEN organizowana przez Public Consulting Group, P C G Academia w partnerstwie z Fundacją Rektorów Polskich. Współpracujemy przy organizacji i, i programie, zapraszając zawsze wybitne osobistości, nie tylko z Polski. W panelu, którym będę miał okazję moderować debatę, jestem przekonany, że wystąpią wysocy przedstawiciele, sądzę, że w randze wiceministrów, podsekretarzy stanu Ministerstwa Edukacji i Nauki, ale także Ministerstwa Funduszy i Rozwoju Regionalnego oraz Ministerstwa Rozwoju, Pracy i Technologii. I będziemy rozmawiać o tym montażu. Jak koncentrować środki z, z tych trzech źródeł, w, w, budując strategie rozwojowe uczelni. Używamy tutaj słowa rozwój nie po raz pierwszy w tej mojej wypowiedzi, ponieważ intencja nasza jest taka, żeby kreować warunki dla rozwoju właśnie polskiego szkolnictwa wyższego. I temu, temu będzie służyć też nasza konferencja, na którą serdecznie zapraszam wszystkie osoby zainteresowane, w tym zwłaszcza przedstawicieli kadry kierowniczej polskich uczelni.